Siemano, z tej strony Lost in Paradise, poznajcie Bartka i Emila.
Siema.
Siema. Będziemy trochę latać po Tajlandii, później wam opowiem mniej więcej, jak będzie wyglądał nasz trip. Teraz jest trochę głośno, my jedziemy zatankować tuk-tuka. Jest trochę ciszej, to mogę wam powiedzieć, co i jak mamy zaplanowane. Ogółem to nie mamy za bardzo planu. Eee, dzisiaj pozwiedzamy trochę Bangkok i wieczorem wsiadamy w autobus i jedziemy do Parku Narodowego Khao Sok. I tam weźmiemy wycieczkę łodzią po jeziorze, takie jedno wielkie, duże jezioro, bardzo pięknie. Jeszcze tam nie byłem, to dla mnie też będzie coś nowego. Stamtąd prawdopodobnie udamy się na Phuket albo na Krabi. Nasz kierowca tuk-tuka Bartek.
Jedziemy, chłopaki!
<laughs> Jedziemy, jedziemy, nie? No. Jedziemy do Phuket. Phuket, we go Phuket, yeah? Come. Come with us, come Phuket. <laughs> Ba Bangla Road. <laughs> All night party. Miało być inaczej, jest inaczej i jest zajebiście. Siemano wszystkim, my już dotarliśmy do hotelu i jedziemy sobie popływać w Narodowym Parku Khao Sok. Na razie będzie trip na skuterkach. A wy patrzcie widoki. <laughs> I ruch lewostronny, nie? Żółwie! Dojeżdżamy do checkpointu i nie mamy pojęcia, co z nimi chodzi. Tak naprawdę. Ale nic. Mały próg zwalniający i lecimy dalej. Gap. Lecimy do seven eleven, wypić kawkę, się posilić i jedziemy nad jezioro. Jedzonko z seven eleven. Tutaj Bartek jakiegoś tam, nie wiem, ciacho.
Szpinaczy.
Emil to samo co ja. Ja mu podpowiedziałem, tu kawka, Red Bulle i jakieś inne bzdety. I co, lecimy zaraz, nie? Zjemy i wam pokażemy. Jedzonko zjedzone, teraz lecimy od razu na tamę. Zobaczymy, co tam mają do zaoferowania. Polatamy trochę dronem. No i tyle. Potem jeszcze nie planowaliśmy, coś wymyślimy.
Dobra, ja wsiadam. Okej.
Jo.
I macie jeziorko. Khao Sok. Jesteśmy ogółem na tamie.
Co?
Migacz.
Dobra, chuj tam zmigać.
Danger, do not cross. A, żeby nie przechodzić przez barierki.
A.
Niestety nie da rady nigdzie polatać dronem. Także jedziemy dalej. Dotarliśmy do pierwszej jakiejś spoko miejscówki. Park Narodowy. Zawsze w parkach jest problem z lataniem dronów, ale się zapytam dla pewności. Tutaj mamy gościa od parkingów. Może coś będzie wiedział. Idę właśnie do niego. Hello. Uh, I can fly drone here? With the drone.
Don't, no, no don't.
No, no, okej, okej, okej.
Okay.
No, czyli sami słyszeliście, nie da rady. Hmm.
Chuj, co te drogi pozagradzali.
Tak wygląda park. Jest naprawdę przednio, co?
Jest baja.
Baja, baja pataja. <laughs>
Nie no, Pattaya to jest ten, to nie baja, nie? Pattaya to nie baja, nie?
Pattaja to inna
No,
Nie, czekaj, pataja jest dla tych, dla, dla liceum.
baja.
My na razie jeszcze jesteśmy w podstawówce.
no, ale jeszcze po co, co dalej to nie jesteście, to jest ten przedszkole na razie, nie? Patai, Patai Emil raczej nie zobaczysz.
Może, może nawet nie chcę.
No. Idziemy dalej, zwiedzamy miejscówkę. Tutaj miejsce na foty i też jest fajny widok w sumie, nie? Można by zrobić parę fotek. Spoko drzewo, spójrzcie na te rozgałęzienia. Tu jakieś kamyczki, można posiedzieć w cieniu, tu ławeczka, można pograć w szachy, warcaby. Bartek tam robi foty. A drzewo jest naprawdę spoko. Jakie korzenie, zobaczcie. Co tam widzisz, Bartek?
No. Piękne widoki. Piękne widoki, Tomasz, zobacz sam.
Tu jakiś piknik.
Czas na piknik, ta.
Papaya salad?
Yes.
Yeah.
You wanna join?
No, thank you. I don't like papaya salad. <laughs>
Cześć, Emil z tej strony. Jeżeli chcecie zobaczyć takie widoki jak teraz, które są za mną, to zapraszam na wycieczkę z Tomkiem. Lost in Paradise. Pozdrawiam. Cześć. Cześć
Siema.
Siema, siema.
panowie, Ma macie już dość czy nie?
Nie, no dopiero zaczynamy, nie? No.
Oczywiście, że za oczywiście zaczynamy. Jest...
Ciężko będzie nas zmęczyć.
Na pewno się nie zmęczymy, a z Tomkiem na pewno nie.
No.
Zobaczcie, piękne jezioro, a dodatkowo jeszcze Satth Palad.
Papaya salad.
Dobra, wytnie się, kurwa. <laughs>
Znaleźliśmy fajny bar z fajnym tarasikiem na jeziorko z widoczkiem. Pewnie trzeba coś zamówić, ale my tylko,
Ale my Polacy.
my Polacy, to cebulacy. No.
Co jest? To też kawa.
Co? Jak?
Tak. Kawa. Kawa jest.
Kawa, no.
No.
Tam rośnie kawa, nie wiem, czy zobaczycie. Tam następna tama. A zaraz idziemy i wchodzimy na górę. Idziemy tutaj zobaczyć, potem jedziemy gdzieś dalej. Będą fajne miejsca. Stajemy i podziwiamy piękne widoczki. Ty, a to co to jest?
Tablica pamiątkowa.
To, co to jest? To.
Możesz nasrać. Karmisz ryby?
Nie wiem, chyba no. Ryba jest tutaj, nie? O. I wchodzimy na górę. Jak ja uwielbiam schody w Tajlandii, nie? Tak męczące. Ale na szczęście nie jest strasznie wysoko. A widoki mogą być kozackie.
Jest jeszcze.
Kto wali w dzwon? Bo jest. Któryś odważny?
Żeby nie odleciał.
<laughs> Ale też musimy coś odjebać, zrobić głupiego dla zwały, nie? Takiego, wiesz. Podejdźmy sobie dookoła.
No i dobra, lecimy dalej. Gdzie lecimy? Na następny punkt widokowy, tak?
Tak, na górę.
Jedziemy na następny punkt widokowy. No i jesteśmy w sumie na następnym punkcie widokowym i tutaj już raczej dam radę polatać dronem. No i wszystko. Papaja rośnie tutaj. Dobra, ja rozkładam drona i będziemy latać.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. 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 In the name, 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 in the name of love. In the name of love. In the name of love. In the name, name, name.
Znaleźliśmy jakąś opuszczoną chatkę. Idziemy zobaczyć, co tu się kręci. Ktoś tu raczej mieszka. Raczej ktoś tu mieszka. Szału nie ma. Pełno butelek. A reszta wygląda tak.
Ja to na emeryturę.
Stawcza bada- stacja badawcza.
Na emeryturę to skończę. Ale jakieś pole uprawne.
My już wróciliśmy z objazdówki skuterami po Khao Sok. Jutro Was zabierzemy na pięciogodzinną wyprawę łodzią po tym jeziorze. My jesteśmy zmęczeni po ponad czternastogodzinnej podróży z Bangkoku tutaj, także do zobaczenia wkrótce. Elo!